Dzień dobry.
Szanowni Państwo, szczególny czas, szczególne miejsce. Od rana polskie państwo mierzy się z atakiem dronów na Polskę. W tym kontekście wszystkie służby, które opiekują się też cyberprzestrzenią, zostały postawione na nogi i stan gotowości został ogłoszony w instytucjach, które odpowiadają za polską cyberprzestrzeń. Na tą chwilę infrastruktura krytyczna, ta w obszarze cyberprzestrzeni, jest bezpieczna. Nie ma żadnych zdarzeń, które korelowałyby z wydarzeniami z nocy i wskazywały, że ataki dronów na Polskę związane są z jakąś inną częścią wojny hybrydowej w tej postaci infrastruktury krytycznej. Ale to tylko jedna dobra wiadomość, bo jest druga zła i dlatego wspólnie z panem ministrem Olszewskim zdecydowaliśmy się na mocny komunikat. Zakończyliśmy chwilę temu specjalne spotkanie Połączonego Centrum Operacji Cyberbezpieczeństwa, zespołu, który dzisiaj w trybie nadzwyczajnym został zebrany, a który zbiera wszystkie polskie służby. Te, które opiekują się cyberprzestrzenią, ale odpowiadają też za polskie bezpieczeństwo, bo i A B W, i Agencja Wywiadu, i wojsko, i dużo innych instytucji państwa. I tam zetknęliśmy się z raportami, które powinny ujrzeć światło dzienne, bo mają poważną kategorię i wskazują, że Polska jest poddawana działaniom hybrydowym w obszarze dezinformacji. Oprócz spraw, które dotyczą oczywiście dronów, które tutaj przyleciały, od godzin porannych, jeszcze przed wleceniem do Polski ostatnich dronów i przed ich zestrzeleniem, ilość dezinformacji w sieci stale rośnie. Ilość narracji dezinformacyjnych stale rośnie. Za tą, można już powiedzieć, zorganizowaną akcją dezinformacji w Polsce, ale i poza granicami Polski stoi Federacja Rosyjska i również służby Białorusi. Ilość kont, identyfikacja kont w, w social mediach, identyfikacja kont, które obserwowaliśmy od tygodni, które były uśpione, dzisiaj jasno wskazuje, że dezinformacja stała się narzędziem walki, który ma promować narrację rosyjską dotyczącą tego, jakim sposobem, po co i kto doprowadził do tego, że drony, które w nocy były na terytorium Polski, w części zestrzelone, w ogóle się tutaj znalazły. Co do tego, że te drony, które naruszyły przestrzeń powietrzną, zostały do Polski przysłane specjalnie, czyli była to zaplanowana akcja strony rosyjskiej, Federacji Rosyjskiej, już nikt nie może mieć wątpliwości. Pewność co do tego, że to Rosja w zaplanowany sposób doprowadziła do tego, że mieliśmy te drony w Polsce, wiemy i widzimy to. Nie tylko z informacji służb, ale również z tego, jakie środki komunikacji elektronicznej zostały dodatkowo włączone, żebyśmy mogli to obserwować. Ale co ważniejsze, ta strefa dezinformacji jest najważniejszym elementem, którym, przed którym chcieliśmy przestrzec.
Chcemy przestrzec przed tym, co dzieje się w sieci, ale również przed tymi głównymi narrac- narracjami. Jak i czego one dotyczą. To jest też odpowiedzialność, szanowni państwo, więc wybaczcie, że my teraz tutaj na konferencji nie będziemy mówili, jakie są główne narracje dezinformacyjne, bo nie chcemy, żeby powstały jakiekolwiek firmy wiralowe, które później będą powielane. Opublikujemy te narracje zaraz po konferencji prasowej jako komunikat Ministerstwa Cyfryzacji, ale powiem to, co jest nieprawdą, a już się po- pojawia. Ukraina nie wciąga Polski do wojny. Wszystko i wszyscy, którzy twierdzą inaczej, na kontach, profilach kłamią. Proszę, żeby mocno i wyraźnie wszystkie media, a za pośrednictwem waszym całe społeczeństwo usłyszało, bo to jest kłamstwo, które od rana się powiela. Polskie wojsko jest doskonale przygotowane do odparcia ataków. Zrobiło to, koordynując sprawy w ciągu pierwszych minut, a później godzin, kiedy ten proces cały się toczył, bo przypominam, że ostatnie drony wleciały do Polski po godzinie szóstej. To Rosja odpowiada za ten atak. Każda inna narracja mówiąca w innym protokole, w innej wiedzy słownej jest nieprawdziwa. Rosja sprowadziła do Polski te drony, Rosja za nie odpowiada, Federacja Rosyjska jest sprawcą ataku na Polskę. Każda inna informacja w sferze social mediowej, ale też powielanej przez różne media jest nieprawdziwa. Polskie wojsko ma pełne zdolności do odpierania ataków. I to też jest informacja, którą będziemy powielali. Chciałem serdecznie podziękować panu ministrowi Olszewskiemu za całość procesu, która od godzin porannych jest w koordynacji i w jego rękach, bo dzisiaj możemy powiedzieć, że polskie państwo w cyberprzestrzeni się broni. O szczegółach opowie pan minister Olszewski.
Panie premierze, szanowni państwo, sfera dezinformacyjna jest elementem walki Rosji z Ukrainą, z Polską, jest elementem walki mającą ukierunkować działania w Polsce, żeby polaryzować społeczeństwo, kłócić społeczeństwo, wprowadzać fałszywe narracje, aby wywierać wpływ na postawy społeczne. Tak jak pan premier powiedział, od samego rana identyfikowaliśmy, analizowaliśmy infosferę rosyjską i przenikające do Polski dezinformacje. Stąd niezwłocznie po konferencji komplet, pierwszy komplet tych dezinformacyjnych linii rosyjskich będzie opublikowany. Będziemy go oczywiście uaktualniać, jeśli będą pojawiały się nowe, tak aby przestrzegać Polaków przed fałszywymi, kłamliwymi, propagandowymi treściami, które wywierają bardzo negatywny wpływ na postawy społeczne. Tak jak pan premier powiedział, dzisiaj w trybie nadzwyczajnym zostało zwołane Połączone Centrum Operacyjne Cyberbezpieczeństwa. Uczestniczyli w tym oczywiście pan premier, moja osoba, ale przedstawiciele służb specjalnych, Ministerstwa Spraw Zagranicznych, które również będzie miało konferencję dzisiaj o piętnastej trzydzieści, przedstawiciele różnych innych instytucji zaangażowanych w walkę w ramach cyberbezpieczeństwa, ale również walkę z dezinformacją. W związku z powyższym nadal będziemy koordynowali te, te przekazy, będziemy publikowali, będziemy odkłamywali i zwracamy się z gigantycznym, wielkim apelem i do mediów, i do opinii publicznej, do odbiorców tych treści, aby zawsze weryfikowali jakiekolwiek informacje na oficjalnych stronach i kanałach rządowych, tak aby nie poddać się wrogiej agresji Putina, bo walka w infosferze jest również elementem wojny z Ukrainą, a również na tym polu z Polską.
Szanowni Państwo, polska infosfera będzie bezpieczna, jeżeli bezpieczeństwo będzie zachowane przede wszystkim przez obywateli, którzy będą starannie odczytywali informacje, skupiali będą się uważnie na informacjach dalej przekazywanych i będą mieli pełną świadomość, że państwo w tym też ich zabezpiecza. W związku z powyższym całość tej analizy, którą mamy, została też przesłana do platform społecznościowych, które mają dzisiaj, w tej trudnej chwili dla Polski, obowiązek reagować i szybko te treści ściągać i je weryfikować, a jednocześnie zwracamy się do wszystkich ludzi, którzy zamiast szybko coś podać, niech się zastanowią. Więcej naszej odpowiedzialności, więcej bezpiecznej infosfery.
I tu apel również ponownie do państwa, do mediów, żeby również weryfikować, bo czasami w dobrej wierze informacja, która jest dezinformacją, wydaje się na tyle wiarygodna, że podawana jest również przez główne media, co stwarza realne zagrożenie dla państwa.
Czy są jakieś pytania?
Tak, zapraszamy do zadawania pytań.
Dzień dobry, Michał Rawa, Radio S K. Panie premierze, panie ministrze, pytanie pierwsze, czy częścią dezinformacji ze strony Białorusi są te informacje, że oni ostrzegli nas, czy informowali o tym, że te drony do Polski mają nadlatywać? Czy możemy już to zweryfikować?
Nie ma znaczenia, nie ma znaczenia, kto podaje jakie informacje. Dlatego, że ostrzeżenie o tym, że przez jakieś terytorium lecą statki powietrzne niezidentyfikowane, które mają w Polskę uderzyć, jest żadnym ostrzeżeniem. Przez Białoruś pierwszy raz w historii przeszły statki powietrzne, które wleciały nad Polskę. To nie jest przypadek, bo do tej pory odbywało to się w formatach ukraińskich i przypadkowych. Dzisiaj chmara, chmara dronów, niezidentyfikowanych statków powietrznych. Wyobraźcie sobie ją Państwo na niebie. Jeżeli mówimy o dziewiętnastu statkach powietrznych, a niektóre leciały w grupie, to jest wielki obraz. I opowieść o tym, że ktoś powiedział nam na kilka minut przed tym, że ktoś przez granicę przepływa, jest i tak włączeniem się de facto w tą sferę dezinformacji przez Białoruś.
Ja odpowiem panu może pytaniem. Czy wierzy pan w to, że Łukaszenka mógłby ostrzec Polskę przed czymkolwiek, co by Polsce zagrażało?
No jest to wątpliwe.
Pytanie retoryczne.
Tak jest. Druga kwestia, jeszcze jedna, alert R C B, bo pojawia się sporo takich głosów, że ten alert przyszedł za późno, na przykład do mnie o ósmej czterdzieści pięć, to tak mówiąc kolokwialnie już trochę było po jabłkach. Czy nie macie takiego wrażenia i też czy, czy konsekwencją tych wydarzeń dzisiejszych no nie powinny być jakieś zmiany w działaniu tego alertu R C B? Czy on powinien wcześniej przychodzić, czy informować o tym zagrożeniu też rakietowym, no i później czy, czy, czy te informacje o tym, że, że takie szczątki nad Polskę spadły, można je znaleźć, czy nie powinno się wcześniej pojawić?
Całość procesów związanych z informacją prowadzoną przez Rządowe Centrum Bezpieczeństwa pewnie będzie poddana analizie, które godziny, jak wyglądała sytuacja i operacyjnie kto decydował, ale dzisiaj skupiałbym się nad tym, gdzie teraz przeciwdziałać, a najbliższe dni też pewnie informacje z wojska, a na to jest czterdzieści osiem godzin, podsumowanie całego tego procesu posłużą analityce, co mogła, można by było poprawić. Dzisiaj najważniejsze jest przeciwdziałanie temu, co się wydarzyło. Rano były ataki, dzisiaj jest atak na polską infosferę. My też to nazwijmy po imieniu. Odbywa się atak na polską infos-, infosferę przez Rosję. Pierwszy był dronami, drugi jest informacjami i my musimy o tym mówić. To znaczy ten atak się nie skończył, bo jeszcze raz to, co tutaj na tej konferencji nie padło, ale ja z panem ministrem często opowiadamy. W Polsce stoją już cyberczołgi, różne cyberzagrożenia i one nie mają charakteru, że my je widzimy, ale tutaj są. I w takiej sytuacji trzeba mocno mówić, gdzie jest wróg. Wróg jest tam, gdzie jest Rosja, to on podejmuje te decyzje.
Wojna w cyberprzestrzeni trwa.
Trwa od dłuższego czasu, o czym wielokrotnie mówimy i nie będziemy tutaj cyzelować słów, bowiem codziennie odpieramy gigantyczną ilość ataków zarówno na instytucje publiczne, jak i na prywatne przedsiębiorstwa. Wojna informacyjna trwa. Federacja Rosyjska, Rosja, Związek Radziecki zawsze operował tymi samymi mechanizmami dezinformacyjnymi, propagandowymi i byli w cudzysłowie mistrzami w tym. Dzisiaj udoskonalają to poprzez media społecznościowe i to widać gołym okiem i my na bieżąco, podkreślam, na bieżąco, tydzień w tydzień analizujemy infosferę rosyjską i wpływ dezinformacji na to, co dzieje się w Polsce.
Dziękuję.
Dzień dobry, Karolina Jędrzejewska, Polsat News. Wrócę jeszcze do pytania kolegi, no bo te alerty R C B rzeczywiście u większości ludzi przyszły za późno. Czy rozważają Państwo jakieś usprawnienie tego systemu i też jakąś akcję informacyjną, bo domyślam się, że wiele osób dzisiaj w nocy, dzisiaj nad ranem w miejscowościach zagrożonych właśnie atakiem dronów nie wiedziało, jak się zachować.
Znaczy, ja myślę, że na to pytanie już pan premier dość precyzyjnie odpowiedział. Będzie to przedmiotem oczywiście analizy, ale również uwarunkowań technicznych, jak te paczki z tymi z es em esami wychodziły, więc na pewno szczegółową informację po analizie Państwo otrzymają.
Ale jeszcze akcja informacyjna dotycząca tego, jak się zachować w przypadku właśnie takich nalotów dla społeczeństwa.
Kilka tygodni te, temu, kilkanaście dni temu zostały opublikowane też informacje, jak bezpiecznie zachowywać się w przypadku sytuacji kryzysowych. To, <coughs> przepraszam, to nie jest dla nas żadna nowość w Polsce, bo ta wojna informacyjna się toczy.
Jeśli nie ma... A, jeszcze.
Dzień dobry, Monika Krześniak, Kanał Zero. Czy Ministerstwo Cyfryzacji nawiązało współpracę z sojusznikami NATO i instytucjami międzynarodowymi w zakresie wspólnego monitorowania i reagowania na zagrożenia hybrydowe?
My na bieżąco współpracujemy z państwami sojuszniczymi, ale wiem, że dzisiaj mają być również spotkania na wyższym szczeblu, ale to sądzę, że Kancelaria Premiera będzie komunikowała w tym zakresie.
Przepraszam za ten kaszel, ale od dzisiaj, od rana to jest moje czternaste, trzynaste spotkanie, więc też wybaczcie, że czasami gardło szwankuje. Wiem jedno.
Wszyscy sojusznicy są na bieżąco informowani o sytuacji w Polsce. To nie jest tak, że dzisiaj nie mamy wsparcia, bo wszystkie państwa sojuszu i do pana premiera, i do pana prezydenta się odzywają, wskazując, że to wsparcie jest. Jest bardzo dobra współpraca pomiędzy kancelarią prezydenta a kancelarią premiera. Wspólne komunikaty, przekazywanie informacji również o niebezpieczeństwach w sieci. To pokazuje, że Polska jak jedna pięść działa, a w polityce międzynarodowej to bardzo ważne, bo to też obserwują nasi wrogowie.
I w uzupełnieniu, na koniec. W ostatnim tygodniu na Stałym Komitecie Rady Ministrów komitet przyjął ustawę o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa wdrażającą dyrektywę N I S dwa, które zabezpieczy Polskę przed zagrożeniami w cyberprzestrzeni. Wkrótce, w najbliższych tygodniach ten projekt stanie na Radzie Ministrów, później trafi do parlamentu i apeluję do wszystkich sił politycznych i pana prezydenta, aby poparli tę ustawę, bowiem to jest kluczowa ustawa z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa, bezpieczeństwa w cyberprzestrzeni, gdzie toczymy nierówną do końca walkę, bowiem potrzebujemy narzędzi, twardych narzędzi do tego, żeby Polacy i Polska czuli się bezpiecznie.
Dziękujemy. Reszta pytań już pozwolicie Państwo w trybie indywidualnym. Ostrzeżenia przekazane, reszta będzie informacyjna.